Słyszeliście kiedyś o Isle of Man, czyli o wyspie Man? Czy wiecie, gdzie ona leży? W dzisiejszym filmie przedstawiam Wam przepiękną, unikatową, kameralną wyspę Man. Ta niewielka wyspa może poszczycić się nie tylko zachwycającą przyrodą, zapierającymi widokami, pięknymi klifami, bogatym życiem podwodnym, ale także bogactwem zabytków historycznych sięgających czasów prehistorycznych. Mieszkańcy podtrzymują tutaj tradycje i język Manx, co nadaje tej wyspie unikalny charakter. Wyspa najbardziej jest znana z ulicznych wyścigów motocyklowych T T, które odbywają się tutaj nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siódmego roku, jednak większość ludzi nie wie nawet o jej istnieniu, a szkoda, bo wyspa ma do zaoferowania naprawdę dużo. Ta niewielka wyspa położona jest pomiędzy wybrzeżami Anglii, Szkocji, Irlandii i Walii na środku Morza Irlandzkiego. Mimo że wyspa jest dependencją Korony Brytyjskiej, nie jest częścią Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Wyspa ma własny dwuizbowy parlament, jednak za politykę zagraniczną i obronną odpowiada Wielka Brytania. Wyspa ma zaledwie pięćset siedemdziesiąt dwa kilometry kwadratowe, około pięćdziesiąt dwa kilometry długości i dwadzieścia dwa kilometry szerokości. Wyspa ma bogatą historię sięgającą czasów prehistorycznych. Powstała około osiem tysięcy lat przed naszą erą, kiedy topniejące lodowce spowodowały podniesienie się poziomu mórz, odcinając Wielką Brytanię od kontynentalnej Europy. Ślady człowieka zamieszkującego wyspę pochodzą jeszcze z czasów prehistorycznych. Najstarsze narzędzia kamienne znalezione na wyspie pochodzą ze środkowej epoki kamiennej, neolitu. Na wyspie zobaczyć można także kamienne kręgi, licznie spotykane na półwyspie Maughold w północno-wschodniej części wyspy. Wyspę początkowo zasiedlali Celtowie. Nazwa wyspy prawdopodobnie pochodzi od celtyckiego słowa Maninan, co oznacza celtycki bóg morza. Celtowie byli jednymi z pierwszych znanych osadników na wyspie, a ich język i kultura miały znaczący wpływ na nazewnictwo geograficzne w regionie. W piątym i szóstym stuleciu wyspa została schrystianizowana przez irlandzkich mnichów. Następnie między rokiem osiemset a osiemset piętnastym zaczęli przybywać pierwsi wikingowie. Później przez lata spór o wyspę toczył się pomiędzy Szkocją i Anglią. Dopiero w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku władze brytyjskie kupiły od księcia szkockiego suwerenność wyspy. A w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku wyspa zyskała status dependencji korony brytyjskiej, zależnej od monarchy brytyjskiego. Ale więcej o historii dowiecie się w moim blogu w podróży życia kropka p l. Symbolem wyspy są trzy nogi pędzące ze sobą w stronę słońca zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Hasłem przewodnim jest motto z języka łacińskiego podaje u góry, co dosłownie tłumaczy się gdziekolwiek go rzucisz, stanie, czyli cokolwiek będzie się działo, my przetrwamy. Historia trzech nóg Mana sięga czasów pogańskich i pierwotnie była symbolem słońca, mocy i życia. Opowieści ludowe sugerują jednak powiązanie z Manananem, celtyckim bogiem morza. Wyspa może poszczycić się też posiadaniem własnego języka Manx, którym obecnie mówi niewielkie grono osób, a jednak wyspa dąży do tego, żeby jednak zachować tradycję i e, język. Wyspa ma również własną walutę, którą jest funt manksowski, którym można płacić wyłącznie na wyspie.
Normalnym funtem brytyjskim możemy tutaj płacić, natomiast no, tymi funtami manksowskimi już na przykład w Wielkiej Brytanii nie zapłacimy. To poza ulicznymi wyścigami T T ma do zaoferowania wyspa. Przede wszystkim znajdziemy tutaj dwa przepiękne średniowieczne zamki, zamek w Peel i zamek w Castletown Rushen. Nie możemy pominąć również wizyty w Douglas, czyli w stolicy wyspy, do której możemy przyjechać um, zabytkowym pociągiem parowym z Port Erin do Douglas. O atrakcjach i tym, co warto zobaczyć na wyspie, nagrałam osobne filmiki, do których oglądania serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw proszę komentarz, polub lub zasubskrybuj kanał. Będzie to dla mnie motywacją do rozwoju mojego kanału. Na wyspę możemy dostać się samolotem z przesiadką w Anglii, a później albo kolejnym samolotem, albo promem. W Anglii latają tanie linie lotnicze Ryanair, EasyJet i Wizz Air. Natomiast na wyspę dolecimy tylko EasyJetem, jeśli chodzi o tanie linie. W wyspie najwygodniej poruszać się samochodem, natomiast jest tam także dobrze rozbudowana infrastruktura autobusowa, czy też zabytkowe koleje, które dowiozą nas na przykład z Port Erin do Douglas. Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw proszę w komentarzu, na pewno na nim odpowiem. Zapraszam też do oglądania pozostałych moich filmów, a także filmu z krótkiej, dwugodzinnej wyprawy do Londynu w trakcie właśnie czekania na kolejny lot na wyspę Man.